Stereotypów jest bardzo wiele i to nie tylko w pracy, ale i w życiu codziennym, zarówno rodzinnym, towarzyskim, społecznym. Migrena nie jest uważana za chorobę, jest uważana za fanaberię, za wymówkę, nie jest doceniana przez osoby, które nigdy w życiu na nią nie chorowały, ponieważ no, nie cierpiały. Jak widzą osobę cierpiącą, uważają, że ona się izoluje, bo nie chce dalej uczestniczyć w danej, w danej czynności czy aktywności.
Prowadzę firmę, więc jest mi po prostu łatwiej funkcjonować z migreną, ale no często jest tak, że mam umówione spotkania, wyjazd i po prostu z dnia na dzień muszę odwołać, a nawet z godziny na godzinę muszę po prostu odwołać czy spotkanie, czy wyjazd, no bo właśnie mam ból głowy, wymioty, no i muszę się po prostu położyć w ciemnym pokoju, żeby mnie nic nie, nie drażniło.
Problem jest kilkuaspektowy. Jeżeli mówimy o migrenie przychodzącej z napadami, czyli migrenie epizodycznej, ona nieleczona bądź źle leczona przechodzi w migrenę przewlekłą, która jest prawdziwą tragedią dla pacjenta. Leki są albo bardzo drogie, albo mało skuteczne, a często są drogie i nieskuteczne, co strasznie zmniejsza jakość życia. Jest to codzienny ból głowy z ośmioma dniami ciężkiego bólu głowy w miesiącu.
Pojawiły się pierwsze leki, które są specyficznie stworzone na migrenę, czyli działają na ten, na ten cel, którym jest w patogenezie migreny tak zwany calcitonin gene-related peptide, czyli peptyd związany z genem kalcytoniny, jakby ten główny winowajca, który powoduje, wyzwala napad migreny. I te leki zostały stworzone jakby strzelając w ten cel. One specyficznie są stworzone dla leczenia migreny, a nie innych chorób. One nie są zapożyczone z leczenia innych chorób. I te leki są równie skuteczne jak tamte u najlepiej reagujących pacjentów, a nawet można powiedzieć prawdopodobnie są bardziej skuteczne.
Trzeba pamiętać, że migrena nie wybiera. Ta choroba dotyka zarówno osoby, które można powiedzieć są dopiero na początku ścieżki zawodowej, a także kluczowych liderów w firmach. Tak więc pracodawca musi mieć tą świadomość i być bardziej elastyczny. Ja myślę, że ta elastyczność, czyli e, możliwość delegowania pracy do domu, możliwość zmiany godzin czasu pracy na te okresy, kiedy pracownik choruje na migrenę, jest bardzo kluczowa.
Liczymy na to, że no, po pierwsze wzrośnie świadomość migreny jako choroby, a nie tylko jakiegoś wydumanego problemu związanego z bólem głowy, który na przykład zawsze można w jakiś sposób sprowokować bądź udać. To jest naprawdę poważny problem zdrowotny, który ogranicza normalne funkcjonowanie. Więc w środowisku pracy myślę, że może się poprawić taka społeczna ocena osób, które zmagają się z tym problemem.